Ruszyła Uniwersytecka Liga Mistrzów. Codziennie na naszym kampusie odbywać się będą starcia pomiędzy drużynami reprezentującymi kierunki Uniwersytetu Opolskiego.
Podzieliliśmy zgłoszone drużyny na sześć grup, trzy pięcio, pięciozespołowe, trzy czterozespołowe, ponieważ zgłosiło się dwadzieścia siedem drużyn. Nie mieliśmy innego wyboru.
Puchar Rektora został reaktywowany po dwuletniej przerwie spowodowanej między innymi budową Orlika.
Postanowiliśmy to reaktywować. Ja jako student pierwszego roku to byłem jakby prowodyrem tej całej sytuacji i chciałem się tym zająć jak najszybciej i zorganizować to jak najlepiej.
W meczu otwarcia drużyna piątego roku historii rozgromiła pierwszy rok bezpieczeństwa wewnętrznego czternaście zero. Na boisku brylował Kamil Dubas, zdobywca ośmiu bramek, a także pierwszej w całym turnieju. Czy mierzy w tytuł króla strzelców?
No liczę na to, ale myślę, że będzie ciężko, ponieważ to pierwszy przeciwnik, tym bardziej, że to pierwszy rok. No zobaczymy, co będzie dalej. Postaram się.
A jacy przeciwnicy należą do grona faworytów?
Wydaje mi się, że samorząd ma dobrą, dobrą drużynę, ekonomia piąta oraz gospodarka przestrzenna trzeci rok. Po, czyli ekonomia i gospodarka w poprzednim turnieju byli finalistami.
W grupie D dojdzie do meczu pomiędzy Radiem Sygnały a ekipą Samorządu Studenckiego. W przeszłości starcia te miały swój smaczek i dostarczały kibicom mnóstwo emocji.
To są derby, my tu będziemy po prostu ósme poty z siebie wylewać, żeby to wygrać, bo wiadomo, że mamy do siebie drzwi w drzwi i mniej więcej sytuacja wygląda jak między Górnikiem Zabrze a Ruchem Chorzów.
Finał Uniwersyteckiej Ligi Mistrzów zostanie rozegrany w ramach tegorocznych Piastonaliów.